Dzień dobry. Tak, ja też jestem zdziwiony zmianą perspektywy, ale takie zmiany były w końcu nieuniknione. Pięknie dziękuję za 17 tysięcy subskrybentów, co oznacza, że nie, to nie jest przycisk od YouTube'a, jeszcze długa droga do tego, ale zaprojektowałem narzędzie serwisowe. Poza tym, spokojnie, tutaj na drugim planie IsoStrut, więc dzisiaj będzie dawka nie tylko konkretnego serwisowania, ale też niesamowitej technologii. Dobra, ja sobie to rozpakuję i już wam pokażę, co dla was mam. I muszę wam powiedzieć, że jest to coś z kategorii wow. Oczywiście narzędzia są różne. Mogą być takie bardziej przydatne, ale nie do końca byłem tym zainteresowany, bo to nuda. Takie narzędzia niech robią inne firmy. Ale ja stwierdziłem, że rozwiążę ten problem. Nie mam wieszaka. A w zasadzie to nie miałem, bo sobie go zaprojektowałem. A dzięki marce JLC PCB, a dokładniej ich oddziałowi JLC3D w Blasku, wjeżdża na kanał moje pierwsze narzędzie serwisowe. Tak, jest to wieszak, ale nie byle jaki wieszak. I wiecie, co w nim jest najlepsze? Nie to, że sam sobie go zaprojektowałem, zrobiłem sobie motyw amortyzatorowy i mam na czym już powiesić te ciuchy, ale tak, to jest metal. I to jest w tym najlepsze, bo nie dość, że zrobiłem swoje narzędzie, które w ogóle wygląda sztos, to moi drodzy, to jest ze stali nierdzewnej. Co oznacza, że przebrnąłem przez kilka bezsennych nocy po to, żeby nauczyć się, jak się projektuje takie rzeczy. I teraz jestem bogatszy nie tylko o ten wieszak, który jest super, ale jeszcze lepsza od niego jest wiedza, że takie rzeczy da się robić. Więc dzisiaj, poza tym narzędziem, wyciągniemy jeszcze z kapelusza parę rzeczy, które będą związane z drukiem 3D. Zaczynajmy. Skoro na tapecie wylądował IsoStrut, to do Isostrata już kiedyś materiał był i marudziłem tam troszkę, że narzędzia do Isostrata to wydatek kilku tysięcy. A przecież technologicznie nie jest to takie skomplikowane, żeby nie mógł zrobić tego początkujący serwisant, więc jak się domyślacie, zrobiłem te narzędzia, a projekty do nich macie w opisie i korzystajcie z nich śmiało, co oznacza, że narzędzia do Isostrata możecie mieć za 1,5% oryginalnej wartości narzędzi. I ja wiem, to nie będzie stal nierdzewna, tylko zwykły wydruk. Taki, na jaki pozwala wam wasza drukarka, albo jaki sobie zrobicie w drukarni 3D, bo przecież drukarki mieć też nie musicie.
I spod kapelusza wyjmujemy narzędzia, które się przydadzą. Moi drodzy, pierwsza kwestia to jakoś trzeba tę górę, no bo on przecież wyjściowo złożony jest w ten sposób i żeby tę nakrętkę odkręcić, trzeba go jakoś tu złapać. Wtedy na filmie pokazywałem, że da się nakrętkami, no da się, ale to ma być szybkie, wygodne i ta robota nie może was męczyć, bo nie będziecie chcieli do niej wracać. A chyba nie ma nic łatwiejszego niż zapięcie w ten sposób dwóch wydrukowanych elementów, chwycenie tego w imadło i eleganckie odkręcenie sobie. Można to ciągnąć wielokrotnością tej siły zalecanej do dokręcenia i odkręcenia tego elementu. Nic wam tu nie chrupnie, trzymajcie się jedynie gęstego wypełnienia, żeby po prostu jak najdłużej wam to narzędzie służyło i jak na użytek małego i nawet średniego serwisu, myślę, że takie narzędzie będzie służyło latami. Ale nie tylko ono będzie nam potrzebne. Po wykręceniu tłumika w środku zostaje jeszcze uszczelnienie komory powietrznej, które siedzi tam głęboko, mniej więcej na tej wysokości. I żeby je wykręcić, moglibyśmy drukować w 3D i pewnie też by odkręciło, ale widzicie te małe ząbki? No jest to trochę przerost formy nad treścią. Wtedy w tamtym materiale pokazałem wam, że sprawdza się do tego idealnie sześciokąt na klucz 24 mm. On po prostu tu pasuje i wszystko ładnie nam odkręci. To jest klucz Super B do bębenków, ale jakiekolwiek inne narzędzie z takim sześciokątem pod klucz 24 powinno wam tutaj spasować. Więc zakładamy sobie przez przedłużkę i takim narzędziem, które około 4 dyszek, wykręcamy sobie nakrętkę. Te dwa problemy mamy załatwione. Pamiętacie, nagrałem kiedyś materiał o narzędziu, które RockShox proponuje za 600 zł, a nawet więcej, a ja je zrobiłem z zawiasu od stodoły. Jak nie pamiętacie, to możecie rzucić okiem, jest taki film na moim kanale. Nie do końca ono mi się podobało, było bardzo improwizowane, było bardzo tanie, ale w podobnych pieniądzach można kupić właśnie taki wyciskacz do tłoczków hamulcowych. I on ma to do siebie, że od razu ma fajną dźwignię i jest tak jakby kompaktowy, bo po nacięciu tu, to jest część RockShoxa sprężynowego i on wymaga takiego specyficznego narzędzia, które po prostu ściśnie tą sprężynę. Przy zalewaniu ona musi być ściśnięta, tu musi być jeszcze włożony klucz, ale ja wam tylko pokażę to narzędzie, które ja sobie zrobiłem. To narzędzie z RockShoxa już pomijam, że jest absurdalnie drogie, to jeszcze do tego tam trzeba ręcznie w imadle ścisnąć sprężynę, dopiero potem to wyciągnąć z imadła i w ogóle jest to dziwne. A tutaj po założeniu tego po prostu sobie leciutko jednym paluszkiem kręcicie I widzicie, jak tutaj sprężynka się zgniata. Trzeba to robić w miarę delikatnie, ale to czuć. Idzie lekko, idzie lekko, idzie lekko, cały czas w miarę lekko. O, i tu już czułem, że opór wzrósł i nie cisnę dalej. Ja nie chcę rozerwać tego całego, chcę ścisnąć tą sprężynę. Jakbym tu miał włożony klucz kołkowy, czy ten dedykowany z RockShocka, to to by był gotowy element do wkładania do reszty dampera do zalewania. I cena tego 25-35 zł. Spokojnie taki wyciskacz tani możecie kupić i będzie to nieśmiertelne. I nie, tej części nie chciałbym drukować na drukarce 3D, bo w tym wydaniu jest nieśmiertelna, jest świetna. Ale w opozycji do takiej tanioszki są elementy, których tanio zrobić się nie da. Przynajmniej bez drukarki. I nie, nie jest to granat, choć może tak wyglądać, bo jeszcze po przeserwisowaniu tego sprzętu musimy jakoś, bo to już się serwisuje jak standardowy damper, tutaj wielkiej filozofii nie ma, musimy to jakoś przetestować i zaprojektowałem taką kopułkę. Ona sobie wchodzi na tą nakrętkę, tutaj w oczko do testera montujemy i możemy sobie cały damper przetestować. Zresztą sprawdźmy. I pewnie zachodzicie w głowę, dlaczego ja to montuję do góry nogami, a to wszystko dlatego, że w tej części mamy regulację. I tu, jak będziemy ruszać tłumikiem, byłoby niewygodnie przytrzymywać, kręcić, a tu mamy wszystko stabilnie, możemy kręcić i rusza nam się góra. I jak widzicie, bardzo fajnie ta łapka przytrzymująca nam działa. I dla osób, które są spostrzegawcze, zauważyliście na pewno, że ten tłumik jest nie na dźwignię, a na linkę. I żeby przekręcić to pokrętło od blokady i sprawdzić, czy blokada w ogóle działa, tu są takie dwie małe dziureczki. Widzicie je dokładnie. I nie oszukujmy się, jeśli jesteście początkującym małym serwisem, to żeby to przekręcić, na początku będziecie korzystać z segerówek. No bo dwa piny, ustalana szerokość, przyłożyć. Ale z segerówkami jest ten problem, że one zawsze mogą wam się wysmyknąć, a obrysowanie dampera w tym rejonie klientowi, który no nie należy do najtańszych, to już jest śliski temat. I Fox doskonale o tym wie i robi swoje narzędzie, które się chyba nazywa Cam Tensioner. No, chodzi o napinacz do tej dźwigni. Wygląda ono tak. I jak się domyślacie, jak przystało na Foxa i jakieś takie cukierkowe ich narzędzia, chociaż to mi się jakoś szczególnie nie podoba, jest absurdalnie drogie. Absurdalnie drogie to jest mało powiedziane.
Jak na funkcję, którą oferuję. I jak się domyślacie, spokojnie można sobie je wydrukować, zużywając 15 gramów filamentu. I przyznam szczerze, że jeśli chodzi o kolorek i wykończenie, to można to sobie spokojnie zrobić bardzo ładnie. I dokładając do tego kawałek szprychy, zwykłą dobrej jakości szprychę, żeby to był twardy metal, żeby się te piny nie gięły, ładnie sobie to polerując. Ok, nie macie drukarki, to za dwie dychy. Nie wiem, ile drukarnia by za to wzięła, to jest 15 gramów filamentu. Czyli po prostu przykładam i sobie przekręcam i mam pełny zakres, wygodnie. Więc jeśli chcecie, też sobie zróbcie. A co do tego, nie mam pod ręką wersji z dźwignią i nie wiem, czy tu dźwignia nie będzie kolidować, to najwyżej w Tinkercadzie sobie tu fragment wytnijcie. I jak sobie to pomierzycie i by się coś nie zgadzało. Także po tym, co wam dzisiaj pokazuję, chyba już rozumiecie, dlaczego druk 3D uważam za absolutne fory dla początkujących serwisantów. Ilość narzędzi, które możecie sobie zrobić, jak widzicie właściwie już od plastiku po metal, no jest niesamowita. Kupowanie narzędzia, które użyjecie teraz i być może następny raz za miesiąc, rok, 2 lata, no to jest wydatek, którego wszystkie małe, średnie nawet serwisy starają się unikać. Więc tak, na pewno będzie więcej materiału z druku 3D, bo jest tu jeszcze do pokazania mnóstwo rzeczy. A jeśli taki wieszak na ciuchy albo jakikolwiek inny profesjonalny wydruk 3D Was interesuje, zachęcam do zajrzenia na stronę JLC, który po prostu rzucił mi wyzwanie. Weź, zrób coś fajnego i pokaż to swoim widzom. I myślę, że mi się w miarę udało. Macie tam całą stronę, na której się wrzuca projekt, oni go przetwarzają, podają wam od razu kwotę, mniej więcej jaką to będzie kosztowało. Oczywiście, że to nie jest tanie, bo to jest dla mnie technologia z kosmosu, ale nie tylko z tego, zwykłe wydruki też tam robią i to paczka, mimo że z Chin, to przychodzi w kilka dni, zależy jaką sobie tam opcję wybierzecie. Jeśli was takie rzeczy interesują, tak jak mnie, to zapraszam na ich stronę, bo niewątpliwie mają sprzęt i znają się na tym, co robią, a dzięki nim wy też możecie mieć swój sprzęt. Dziękuję też patronom, którzy wspierają tworzenie takich rzeczy i dzięki którym te wszystkie projekty macie za darmo w opisie. No bo musiałem siedzieć przy tym wszystkim to prawdopodobnie parędziesiąt godzin, żeby zrobić parę wersji, która działa i żebyście wy mieli za friko. A jeśli to was nie interesuje, a podoba wam się to, że inne materiały, nie tylko o amortyzacji, ale ogólnie o serwisie rowerowym, będę starał się nagrywać z innej perspektywy, to też możecie zajrzeć na Patronite'a i dorzucić tam swoją cegiełkę do tego, bo muszę się zaopatrzyć w jakiś sensowny mikrofon i kamerę, żeby tę perspektywę zmienić na stałe. Tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!